Witam wszystkich nowonarodzonych, ochrzczonych w imieniu Pana Jezusa, wszystkich prawdziwych chrześcijan biblijnych. Zobaczcie sobie, zanim zacznę tutaj rozwijać pewien temat, zobaczcie sobie spokojnie, sobie odczytajcie, powiększcie sobie tutaj ten mem na ekranie. Przyjrzyjcie się bardzo dobrze, uważnie. Zobaczcie. I może ja przeczytam go, żeby każdy zrozumiał. Jeśli łudzisz się, że możesz żyć jak ty tego chcesz, a nie jak Pan Jezus nakazał, a i tak nie przyjmiesz znamienia bestii, to wiedz, że ci się to nie uda. Nie wykiwasz Pana Jezusa. Tak powiem jeszcze od siebie. Dlaczego tak mówię? Ponieważ Słowo Boże, Biblia, Duch Święty przez Słowo Boże mówi o tym wyraźnie. W drugim liście apostoła Pawła do Tesaloniczan, drugi rozdział od 9 do 12. Tutaj też jest widoczne, ale nie wiem, czy to on jest widoczny, ten werset, więc go odczytam. Pojawieniu się jego towarzyszyć będzie działanie szatana. Tu mowa o antychryście, tak? O początku wielkiego ucisku. Pojawieniu się jego towarzyszyć będzie działanie szatana z całą mocą wśród znaków i fałszywych cudów. Działanie z wszelkim zwodzeniem ku nieprawości tych, którzy giną. Dlaczego giną? Jest odpowiedź. Ponieważ nie przyjęli miłości prawdy, czyli nie nawrócili się, nie chcieli się nawrócić, aby dostąpić zbawienia. Dlatego Bóg dopuszcza, uwaga, dlatego Bóg dopuszcza działanie na nich oszustwa, tak iż uwierzą kłamstwu, aby byli osądzeni wszyscy, którzy nie uwierzyli prawdzie, ale upodobali sobie nieprawość. No i mamy to. Czyli jeśli jesteś człowiekiem nienawróconym, nie chcesz się nawrócić, chcesz się jeszcze bawić w tym świecie i tylko sobie obserwować ciekawostki, co się dzieje, tam nieraz dopytywać innych chrześcijan o jak uważają, co będzie teraz i tak dalej, i tak dalej, ale dalej sobie balansować, a zobaczę, jak to będzie, a pożyjemy, a zobaczę. No Pan Jezus przyjdzie na ciebie, człowieku, jak złodziej w nocy i będzie wycie. Będzie płacz i zgrzytanie zębów. Zostaniesz wyrzucony w ciemność, jak jest napisane, jak Pan Jezus powiedział.
Ale właśnie, co z tymi, którzy nie chcą się nawrócić? Widzą teraz już ostatnie znaki, ostatnie podrygi przed przyjściem Pana Jezusa. Ostatnie znaki na ziemi. Czyli tutaj, sytuacja na świecie, co się dzieje. Nie było nigdy takiej sytuacji, jak jest teraz. I mówią o tym geopolitycy, czyli ludzie, którzy analizują geopolitykę na całym świecie. Wszystkie praktycznie kanały na YouTubie, takie, które no, bardzo poważne, tak? W Polsce również anglojęzyczne, mówią, że nigdy nie było takiego stopnia poziomu prowadzącego do po prostu wojny nuklearnej, tak? Nigdy. To jest najwyższy stopień. Nie było czegoś takiego przed II wojną światową nawet. Nie ma takiej opcji. Wszystko wskazuje, cena złota. Wszystkie, masę, masę, masę rzeczy wskazują na to, że zaraz będzie tu rzeźnia. Po prostu. No i właśnie. I osoby, które nie chcą się nawrócić i tylko mówią, jakoś to będzie, będzie dobrze, dam radę. I tak nie wezmę znamienia bestii w wielkim ucisku. Człowieku. Po pierwsze, pytanie, czy Bóg w ogóle pozwoli ci dożyć do znamienia bestii? Do końca 3,5 roku. Bo wasza pycha, wasza głupota w waszych główkach jest niezmierzona, po prostu niezmierna. Jest tak potężna, że wy nawet nie analizujecie słów i swoich myśli, co wy wypluwacie ze swoich głów. Wy nie wiecie, że Bóg, że będzie wielką, ale to ogromną łaską od Boga, kiedy Bóg dopuści kogoś do tego, aby mógł umrzeć śmiercią męczeńską, zostać ścięty przez Antychrysta. To będzie wielki, wielki zaszczyt. Dlaczego? Ponieważ jest napisane, że wyszli, to są ci, którzy wyszli z wielkiego ucisku i wyprali swe szaty we krwi baranka. Święci, którzy wyszli z wielkiego ucisku. Święci. Czyli oni się oczyścili. Ale oni nie robili czegoś świadomie i nie sterowali sobie czasem i nie mówili, a teraz będę sobie balował, będę robił co chciał, grzeszył w tym świecie, a później wykiwam Pana Jezusa i wskoczę sobie jak do pociągu na gapę na ostatnią chwilę i dam głowę, po prostu nie przyjmę znamienia bestii, położę głowę, zetnę, hopla i wskakuję sobie do nieba. I jestem święty. No wy tak sobie myślicie. Bo ja nie wiem, co wy macie w głowach <laughs> w ogóle. Ale coś w tym stylu, coś w tym kierunku wasze myśli idą, bo Innego wytłumaczenia nie ma. Nie można tego inaczej wytłumaczyć. No chyba że jesteście tak zaślepieni już przez szatana, że w ogóle nie wierzycie w to, że za chwilę będzie wielki ucisk. To jest ta druga opcja. Ale wiem, że są tacy ludzie i moi dawni też znajomi, koledzy, którzy mają w głowach to, że no po prostu <laughs> nie wezmą znamienia bestii i będzie wszystko okej. Będzie wszystko dobrze. No to wy chyba nie wiecie, kim jest Bóg Ojciec i Pan Jezus. Wy nie wiecie, że Bóg Ojciec zna wasze myśli i Pan Jezus. I zostało to przepowiedziane. Nie, nie będziecie kombinować. Oczywiście. Bóg wam na takie coś nie pozwoli. Ba! Kiedy zacznie się wielki ucisk, ludzie sobie nie wyobrażają, jak będzie wyglądał wielki ucisk. A jest zdanie konkretne, które mówi, jak będzie wyglądał wielki ucisk. Wielki ucisk, jakiego nie było od początku świata, aż dotąd i już nigdy więcej nie będzie. Wielki ucisk, którego nie było od początku świata. Zaraz, zaraz. Przecież od początku świata to były po prostu rzeźnie, mordownie, kaźnie, Holokaust, czyli wielki ucisk. Te wszystkie rzeczy zebrane razem, najgorsze, najgorsze wojny. Pierwsza wojna światowa, druga wojna światowa, wojny napoleońskie w średniowieczu, czyli w tym okresie, który tak się nazywało średniowiecze, wielkie krwawe bitwy, Stalin, Hitler, Pol Pot, Kambodża, Czerwoni Khmerzy, obozy koncentracyjne. To wszystko będzie niczym, niczym przy wielkim ucisku, który nadchodzi. To będzie taka rzeźnia, taka niewyobrażalna mordownia się zacznie, że wy sobie nie wyobrażacie, że przeżyć jeden dzień w wielkim ucisku to będzie super. Od razu po prostu będą wojny, będą niewyobrażalne na niewyobrażalną skalę zamieszki, będą mordy, grabieże, gwałty, będzie kanibalizm. Wszystko, co widzieliście kiedyś w jakichś tam najgorszych, nie wiem, <laughs> najbardziej krwawych ktoś widział horrorach, to jest nic. To jest nic. Kiedyś dawno temu oglądałem taki film Noc Oczyszczenia. I w tym filmie jest pokazany taki scenariusz, że amerykański rząd ustanawia taką noc, w której można robić co się chce i nie działa policja, nie ma żadnych konsekwencji, nie działa policja, sądy, nawet chyba szpitale i tak dalej. Po prostu nie ma żadnych służb, ludzie robią co chcą, mogą zabijać, gwałcić, wszystko i nie ma żadnych konsekwencji.
Powiedzmy od tam 19 do 6 rano, przez całą noc. To jest taki film, tak? Taki science fiction. Jest tam pokazane, do czego ludzie są zdolni. Jakie bestie, jakie wynaturzenia w ludziach tkwią, tak? W ludziach. I oczywiście to jest film fantastyczny, tak? To wyobraźcie sobie, że ten film to jest nic. To jest nic w porównaniu z tym, co się stanie w pierwszych godzinach Wielkiego Ucisku. Co będzie trwało przez całe 3,5 roku do przyjścia, bo Antychryst od razu się ujawni, ale do momentu, kiedy Antychryst zasiądzie w świątyni, tak, i obwoła się Bogiem, a potem drugie 3,5 roku, to czyli już plagi, najgorsze plagi Boże. Ktoś, kto, dlatego jest napisane, ten, kto szczęśliwy, ten, kto przeżyje tyle i tyle dni. Szczęśliwy ten, kto wytrwa tyle i tyle dni. Nie pamiętam, ile tam, mogę się pomylić, więc nie podam, ale jest taki werset, tak? Akurat pamięć do cyfer mam słabą. Ale ci, co wiedzą, to bardzo dobrze znają ten werset. To jest znany werset. Szczęśliwy, kto wytrwa tyle i tyle, tyle i tyle dni. Czyli ten werset o czymś mówi, tak? Czyli ludzie będą ginąć na potęgę, na potęgę, milionami. Milionami. I taki ktoś, taki głupiec, no bo Biblia nazywa takich ludzi głupcami, tak? Głupcy, którzy nie chcą się nawrócić, nie? Wielokrotnie, nie? No i taki głupiec sobie myśli, że po prostu nie przyjmie znamienia bestii, no i nagle staje się świętym. No po prostu zwariował. To taki człowiek to zwariował. Ale co? Bóg kogoś, kto nie chce się nawrócić, pozwoli, aby ten ktoś uwierzył kłamstwu Antychrysta i przyjął znamię bestii. Nawet jeśli dożyje do przyjęcia znamienia bestii, to żeby przyjął. Tak jak Bóg zrobił z faraonem. Kiedy faraon nie chciał wypuścić Izraela, ludu Bożego, z Egiptu, no to Bóg dotykał go plagami, ale w pewnym momencie zatwardził jego serce, jest napisane. Bóg zatwardził jego serce, aby co? Aby faraon zginął. Aby faraon zginął ze swoją armią. Bo taka była kara. Za brak wiary, za sprzeciw Bogu, za zatwardziałość. To dodatkowo Bóg zatwardził jego serce, żeby już on się nie cofnął. Żeby się nie nawrócił, że tak powiem. No tu i tu jest to samo. Te same zjawisko, ten sam mechanizm, to samo narzędzie, którym posłuży się Bóg. Jeśli ty, człowieku, teraz, dzisiaj, w tym momencie nie rzucasz wszystko, nie chcesz się nawrócić, bo kombinujesz, bo masz w sercu zepsucie, bo chcesz korzystać z tego świata, korzystać ze swoich znajomości, Ze swojego pławisz się w swoim bezprawiu, no to słuchaj, co zrobi z tobą Bóg. Ponieważ nie chcesz przyjąć, parafrazując ten werset, nie chcesz przyjąć miłości prawdy, aby dostąpić zbawienia, Bóg dopuści działanie kłamstwa, oszustwa i kłamstwa. Dlaczego? Przepraszam, dlatego Bóg dopuszcza działanie na nich oszustwa. Czyli Bóg dopuści na was działanie oszustwa. Tak iż uwierzą, czyli tak iż uwierzycie kłamstwu, przyjmiecie znamię bestii. Aby byli osądzeni wszyscy, którzy nie uwierzyli prawdzie, ale mieli upodobanie w nieprawości. Ale upodobali sobie nieprawość. Upodobaliście sobie nieprawość, więc zostaniecie osądzeni przez Boga w wielkim ucisku. I przyjmiecie znamię bestii, bo Bóg was zaślepi i ustawicie się w kolejeczce. W kolejce po znamię bestii. I skończycie, jak skończycie? Jeśli w ogóle dożyjecie do znamienia bestii, no to przyjmiecie znamię bestii. Następnie co? No czeka was 3,5 roku plag, w których giniecie, w jednej z plag, tak? Bo ludzie będą już ginąć milionami grubymi, nawet miliardami. Tak, miliardami. No i co? No i do piachu, że tak powiem, bez sądu, ponieważ jest to napisane w Księdze Objawienia, od razu są wrzucani do jeziora ognia i siarki, aby płonąć żywcem, palić się, a dym ich męczarni będzie się wznosił na wieki wieków. I taki wasz los. Dzieci 50 na 50, czy wasze dzieci, ale też najprawdopodobniej, ponieważ Bóg tutaj, jeśli chodzi o potop, Bóg nad dziećmi też nie miał litości. To jest taka wasza podwójna kara. Najprawdopodobniej, bo też nie mogę powiedzieć na 100%, ale bardzo wysokie prawdopodobieństwo jest tego, ponieważ Pan Jezus też tutaj w Księdze Objawienia ostrzegał chrześcijan, pewną chrześcijankę, która grzeszyła, co zrobi z jej dziećmi, dla przykładu, aby wszyscy się bali i poznali Pana Jezusa. Więc nie będzie nad wami litości. I wiedzcie, że jesteście i kiedy nie chcecie się nawrócić, kombinujecie, obserwując sobie tylko tak, jak niby niezależni obserwatorzy, co się dzieje na świecie i myślicie, że was to nie dotknie lub jakoś tam prześlizgniecie się, przemkniecie pod radarem, jak to się mówi, to nie, to wam się nie uda. Więc w najlepszych wiatrach zostało wam od teraz, powiedzmy, mniej więcej 3,5 roku życia. 3,5 roku życia. Ale to w super, super scenariuszu. Oczywiście na koniec Zostajecie zaślepieni, Bóg was zaślepia, bierzecie znamię bestii, giniecie w plagach i budzicie się w piekle, w jeziorze ognia. Tak najprościej wygląda ten scenariusz według Słowa Bożego, według Biblii. Biblia o tym mówi w różnych wersetach. Więc po to właśnie nagrałem ten film. Jeśli chodzi o przyjście Pana Jezusa, które już bardzo, bardzo dużo osób mówi tutaj 23, 24 września. Dlaczego ta data jest? Ja wam nie będę udowadniał tutaj, ja nie mam zamiaru wam to udowadniać, że coś w tej dacie jest. Ja nie mogę powiedzieć, że Pan Jezus na 100% przyjdzie w tej dacie, ale to jest najwyższy, najwyższy, jaki może być alert w tym roku, czyli gotowość, alarm, ponieważ, no co ciekawe, tylko tyle powiem, składa się na te daty 23, 24, oprócz tego, że jest to święto trąb, jedno z najważniejszych świąt żydowskich i pierwsze do wypełnienia przez Pana Jezusa przy Jego powrocie, święto. Bardzo ciekawe rzeczy będą się działy i masę, ale to cała masa, dosłownie kilkadziesiąt rzeczy i zdarzeń zdarza się w tą datę. 23, 24. To jest coś niesamowitego. Nigdy czegoś takiego nie było. Były wcześniej, we wcześniejszych latach, przez jakieś 2-3 lata, w tych datach też były znaki, ale nie było wydarzeń. Nie było wydarzeń w te daty. A teraz nie dość, że są znaki, ponieważ będzie jeszcze dodatkowo zaćmienie słońca. Było zaćmienie księżyca, tak? Krwawy księżyc. A teraz zaćmienie słońca. No wiadomo, co Pan Jezus powiedział, nie? Co będzie przed Jego przyjściem. Oczywiście osoby nienawrócone w ogóle nic tutaj nie zrozumieją. Z tego będą mieli mętlik w głowie, ponieważ nie śledzą, nie czekają na Pana Jezusa, a szatan dodatkowo ich zaślepia i mąci im w głowie przez słuchanie ludzi, różnych ludzi szatana. To wiem. Ale po prostu oni tego chcą. Oni nie czekają na Pana Jezusa. Jest im dobrze tutaj w szatańskim świecie, więc będą ginąć w tym szatańskim świecie. Zaraz ich życie zamieni się w koszmar ucisku. Więc, ale jeśli chodzi O tą datę. Jest to po prostu najpoważniejsza data. Nigdy czegoś takiego nie było. Więc jeśli ktoś by mnie tutaj zapytał, czy czekam 23, 24 na przyjście Pana Jezusa, to jak najbardziej powiem oczywiście, jak najbardziej, ponieważ Pan Jezus nie przyjdzie w byle jaką przypadkową datę. Pan Jezus ma do wypełnienia jeszcze 3 święta. 3 święta jesienne w jeden rok. I tak też się stanie. Ponieważ Biblia to pokazuje, Pan Jezus to pokazuje, ale ten, kto nie zna Słowa Bożego, nie chce poznawać, nie interesuje się tym i przede wszystkim nie wierzy. Nie wierzy w to wszystko, wątpi. No to wiadomo, jaki jego los czeka. Nie, nie ma takiej opcji, że po prostu uda sobie nawrócenie nagle, bo tak planował, a Pan Jezus mu to w jakiś sposób przepuści. Nie, ponieważ Biblia o tym mówi, tutaj zabezpiecza to, że Pan Jezus nie jest człowiekiem, tak? Bóg nie jest człowiekiem. Nie da, jak jest napisane, nie da się z siebie naśmiewać, czy też drwić. Pozdrawiam wszystkich prawdziwych chrześcijan.